Widać i słychać, czy stream teraz jest, czy streama nie ma. Nie masz problemów z internetem?
Raz nie wywaliło. Tylko. Ale potem wróciło normalnie już.
No, a mi wywalił całego streama.
Burza jest. Więc może być, bo to takie zakłócenia są.
No wiem, właśnie chyba jest, okej, ale jest od nowa całkiem. Ale mamy chyba po prostu jakieś zakłócenia, bo tutaj nie tylko mnie, ale chłopaka też wywaliło z sieci. Więc może być tak, że będą problemy. Poczekamy jeszcze chwilę, zanim wrócę do gierki. Aż się może wszyscy... Ale no, nie wiem.
No burza.
Ale zobaczymy, jaki będzie efekt. Dawajcie znać, jakby coś się działo, wywalało, czy przestałbym się ruszać i tak dalej. Dobra. Okej, miłego papa. Czyż dałem ci bilet? To wszystko poustawiać. Ojejku, nie przeczytałem. Biegłem ten pistolet, bo on mi pomagał. No właź tam! <laughs>
Games of chance are my favorite.
Dobra. Do wajchy. Szybko teraz znowu to trzeba ustawić. Nie to, to. Oj, chyba nie zdążę.
Tak.
Tickets, please.
Uuu! Udało się! Ale co? Aha. Już, tak? Nie dostanę biletu.
Lucky you! You have a free spin. You there.
Ja chcę jeszcze jeden.
Step right up and test your skill. Shoot the targets to win a spin on the prize wheel.
<laughs> Hahaha! Mam achievement.
I assume you're doing great. I lack hit and miss sensors. We skip those parts to save you money. I assume you're doing great. I lack hit and miss sensors. We skip those parts to save you money.
Momentami mi tak ścina, jak celuję.
Hit the targets.
A, jeszcze.
Keep it up. Keep it. We have
I znowu powtórka z rozrywki, tak? Tak.
a free spin.
Ej! Ale mi urządzili. Chamskie, że muszę jeszcze raz to wszystko robić.
Tickets, please.
I can't get enough of this high value.
Jeszcze ułożenie. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Powstrzymamy go.
Tickets, please.
<laughs>
Lucky you. You have a free spin.
Wow,
I want the grand prize.
Nawet mam dwa free spiny.
You there. Try your luck at the prize wheel. Spin, wheel, spin. Spin to win. Wheel of prizes. Spin wheel. Oh, bad luck.
Co? Zapas ciastek?
Try again.
Oj, zapas cukierków?
That couldn't happen.
Sklep otworzę.
I try win.
U.
Oh, again and expect a different result.
Tickets, please.
Take my wallet.
Games of skill are my favorite.
You there. Step right up and smack a clown. Knock out the clown's teeth. Ready, set, throw!
Aha.
That's gotta hurt. We want a picture, not a belly loss.
No.
Dental reconstruction not covered by clown insurance.
Aha.
Miss it, miss it, miss it.
Ale znowu ścina.
Teeth. Dental reconstruction not covered by clown insurance.
Tak, wywaliło streamka przed chwilą. Bo strasznie mi ścina.
Picture. Oh, ouch.
Albo...
Serves you right for joining the circus. We have a winner. And what did you win?
Dobra.
A free spin on the prize wheel. Head over to the prize wheel to redeem your free spin.
Mam nadzieję, że już nie będę musiał biegać tą wajchę ten... No nie. To już jest trochę uciążliwe.
Tickets, please.
Naprawdę za każdym razem mam tak robić. Nie ma jakiejś...
This is so fun.
Well,
Tickets, please.
More money.
I grand prize.
I am having so much fun.
Tak ścina, że nie jestem w stanie biegać, słuchajcie. Może ja zmniejszę na razie ustawienia. Najpierw to może wyłączymy. Może to coś pomoże.
Tickets, please.
Nie, średnio pomogło. Ale to, że ja muszę tu biegać w kółko, to mnie już irytuje. Nie, nie to. No. Ja pierdykam. No, Jezu, tak się ścina, słuchajcie, że nie mogę obracać.
I źle zrobiłem. Przez te kilka minut myślałem, że to u mnie laguje, a jednak u ciebie. No, niektóre mapy są strasznie tutaj właśnie kiepsko chyba zrobione. I mam burzę i to też chyba jest problem na sieci przez to. Także jeszcze wiecie co? Trudno. Będziemy cierpieć. Ale chyba wolę grać płynnie niż ładnie.
I can't so.
Dobra, umierać też mogę płynnie. Nie, irytuje mnie to, że ja trzeci czy czwarty raz muszę robić tą samą łamigłówkę. Chyba, nie wiem, czy słychać w tle, że u mnie leje i grzmi?
Wow, we
I can't.
No prawie dobiegłem! No nie. Nędza i dno. Nędza i dno.
take
No wasz. Już mi się nie chce. Wiecie co, już mnie to irytuje. Irytuje mnie sam fakt, że ja muszę w kółko robić to samo. Orka? No orka.
try and try again. This is so fun that I am coming back tomorrow with more money.
Już tyle rzeczy wyłączyłem, żeby było jak najoptymalniej.
Games of skill are my favorite.
Wyłączyłem awatarki. No, nie, streama chyba zwiesza przez burzę, więc chyba za chwilę po prostu go skończymy. Trudno, nie ma co się męczyć.
Wowee!
Tickets, please.
Dobra, to zostaje. To idzie tak. To idzie tak. To idzie tak. To idzie tak. No i jest git. No, przewiń tą wajchę.
Tickets, please.
Lucky you! You have a free spin.
O!
My kids love me now.
To robiłem, to robiłem, to robiłem.
I enjoy time with my family.
Dobra, to jeszcze raz idziemy zrobić.
You there! Try your luck at the prize wheel.
Chyba tak zrobimy, słuchajcie, że jak dojdziemy do jakiegoś save pointa.
Wheel of prizes. Spin, wheel, spin. A mystery present you might win.
Serio? Wywaliło mi prąd tutaj. O kurczaki. Oho! Ten se gdzieś poszedł. Okej, kochani, jakie mieliśmy cyferki? Co tam było? 7, 8, 2, 4. Nie. A, dobra. Już wiem. Kokardka, kapelusz klauna, kapelusz pirata i co? But? Dobra. 8, 8, 9, 8, 9, 4, 8, 9, 4, 2, 8, 9, 4, 2, 8, 9, 4, 2, 8, 9, 4, 2. Nie? Jeszcze raz. Kokardka to była ósemka. No i to jest dziewiątka. To te dwa mogłem pomylić. Co to może być za kapelusz? 8, 9, 8, 9.
Może ten słomiany to jest 8, 9, 5, 2. Spróbujmy tak. 8, 9, 5, 2. O! Niech tu będzie jakieś bezpieczne pomieszczenie i... Nope. Ale ulepszymy sobie. O. Aha, nie mogę przez X przejść, dobra. No dobra, niech idzie tak. Dobra, no i lecimy. Dobra. Kogo możemy zrajdować? Przepraszam, ale no nie, jak są takie problemy, to nie mam co ja się męczyć, wy się męczyć.